Witam wszystkich, a teraz kombo z nowym kremikiem, który Wam pokazywałam wczoraj. Tym anti-age kremem na noc z ceramidami. I po kolei dałam, słuchajcie, po umyciu twarzy, już Wam nie będę tego żelu C B trzy w kółko pokazywać, bo to jest logiczne, myjemy twarz. Potem dałam cztery pompki wody kokosowej z Nacomi, jedną pipetkę, słuchajcie, Awa kwas hialuronowy, to jest też wodnista konsystencja, bardzo lekka i ona fajnie przygotowuje twarz, żeby wchłonąć substancje aktywne. Potem dałam też jedną dużą pompkę Soraya Skin Boost i to jest lipidy ceramidy i domknęłam, słuchajcie, niewielką ilością tego kremu. I teraz słuchajcie chwilę o tym kremie. Powiem Wam, jestem w szoku, bo jest to, słuchajcie, krem na noc, pisze bogaty ceramidowy, ale on się wchłania, tak jak ja to mówię, na sucho, czyli na mat. Powiem Wam, jestem zdziwiona i bardzo mile zaskoczona, bardzo lubię taki efekt. Dzisiaj kombo troszeczkę krótsze, bardzo fajne i bardzo Wam je polecam. Blondżi.